Jestem w Chrzanowie na drodze krajowej siedemdziesiąt dziewięć. To jest chyba ulica Śląska, jeżeli tutaj dobrze widzę. I z pomocą nawigacji chciałbym dojechać do dworca kolejowego, czy też w okolice dworca kolejowego. W Chrzanowie parę razy miałem okazję być, natomiast jakoś nigdy nie było za bardzo okazji, żeby po samym Chrzanowie pojeździć. Pewnie dzisiaj też takiej przejażdżki jakiejś wielkiej nie będę, nie będę robił. Natomiast jest okazja, żeby, tak powiem, troszeczkę to miasto, to miasto sobie poznać, zobaczyć. Ktoś, kto dosyć uważnie śledzi moje filmy, ten wie, że w zasadzie zawsze gdzieś tam jest dojazd w okolice, powiedzmy sobie, dworca, więc nie inaczej jest, jest i tym razem.
Za czterysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
No i nawigacja już nam się odzywa. Pierwszy zjazd na rondzie.
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie drugi zjazd. Za sto metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Trochę ją tu chciałem pooszukiwać. Nie dała się. Pojedziemy pierwotnym, pierwotną trasą.
Zjedź z ronda. Za pięćset metrów skręć w lewo. Za trzysta metrów skręć w lewo.
To za trzysta czy za pięćset? Nie ma.
Cygan idziesz.
Dobra, czyli tu, tu nie ma. I tu dopiero muszę skręcić w lewo.
Skręć w lewo.
Kurde, tyle miejsca jeszcze miał. Tak to jest, jak się nie patrzy w lusterka, że ktoś za tobą chce skręcać. Wystarczyło, żebym podjechał kilka centymetrów do przodu, już miałbym dużo więcej miejsca na to, żeby ten pas zmienić. Tutaj skrzyżowanie z ogólną sygnalizacją, czyli muszę ustąpić pojazdom z przeciwka. Droga wolna, wjeżdżamy.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Ulica Grunwaldzka. Skręt w nią, powiedziałbym, dosyć ciasny. Zresztą tutaj zakaz wjazdu dla pojazdów ciężarowych ponad trzy i pół tony. Pewnie właśnie z tego tytułu, że jest tutaj dosyć ciasno, dosyć wąsko. Sąd rejonowy po mojej lewej stronie, ale w prawo mamy zakaz, chyba że tu
Skręć w prawo.
jednokierunkowa tutaj jest.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Ulica Wojska Polskiego. Tutaj zwróćmy uwagę, też jest bardzo, bardzo wąsko. Jedziemy w zasadzie drogą przez środek osiedla.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
I w Ja bym tu pojechał w lewo, bo tory są w lewo, więc ja wam tu oszukam troszkę.
Skręć w prawo.
No tutaj ten wiadukt chyba też jest po remoncie. Tutaj chyba jakiś czas temu, z tego co jeśli dobrze pamiętam, to chyba też gdzieś jechaliśmy, że to chyba w remoncie tutaj było. Było wjazd.
Tu my wyjechaliśmy do Krakowa.
Jechaliśmy kiedyś, tak.
Tam przez Szczebiniec.
Tak, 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 tak.
I tu my tak troszkę pojeździli potem.
Generalnie zwróćcie uwagę, tutaj miejsce dość ciekawe, bo wjazd na wiadukt regulowany, w zasadzie skrzyżowanie za wiaduktem jest regulowane sygnalizacją świetlną. Zobaczmy, że w zasadzie do tego miejsca stoimy już przed skrzyżowaniem, bo tam po prostu nie ma na tyle miejsc. Czy dziwnymi drogami mnie prowadzi ta nawigacja, no ale zobaczymy. Chyba tu jest faktycznie stacja, tylko ciekawe, czy jesteśmy po tej właściwej stronie.
Za dwieście metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Za sto metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Matko Boska.
Tu kurwa,
Głupieje, głupieje nam nawigacja, głupieje.
tu w prawo.
A tu jest stacja kolejowa.
Tu jest stacja.
Nawigacja nam zgłupiała.
Skręć w prawo.
Hmm. A bywa i tak. Tak więc po raz kolejny mówię, powtarzam, nie dajemy się tak w stu procentach nawigacji.
No. I do tego,
Ja sobie tutaj zawrócę, bo jak widzimy, nawigacja może nas wprowadzić nie tam, gdzie sobie tego życzymy.
co niektórych do lasu.
Więc nie oddajemy się jej w stu procentach, myślimy jadąc. Wprowadza, jak widać, pod zakazy. Podejrzewam, że jest trochę zmian organizacji ruchu, czego jeszcze Google Maps odpowiednio nie wzięło. Dlaczego tego nie wzięło pod uwagę? Nie wiem.
Ja się na tym, na tym nie znam. Generalnie tutaj po prawej mamy faktycznie stację. Ja sobie tam zjadę na ten placyk przed dworcem. Stacja Chrzanów. Tyle.